No, jestem Mysza, to jest kolejny odcinek z Arenki Paladynem, Buffladynem. To, co nam się udało złożyć z kart właściwie early i late'u. No i przechodzimy sobie do giereczki. Znowu mam 3 questy i nie mam kiedy ich wykonać. Mam zagrać 10 kart z kombinacją. Użyć chyba 50 razy Hero Power i zagrać 50 kart szamana. Nawet nie pamiętam, ile dokładnie tam mam kart zagrać. Tym. No.
Zachowaj czujność.
Będę walczyć z honorem.
Tym szamanem. No, wszystko out. To znaczy... A. Myli mi się znowu. Nie wiem, ile kart mam. Ile kart mam. No. Ile razy mam użyć mocy specjalnej, kurwa. Tyle męczarni. Mamy dwójki i nie mamy nic na późniejszy etap gry. No tutaj zdecydowanie Piarski Gorzelnik. Żeby ten okrzyk bojowy nie sprawił mi potem problemów. Prawdopodobnie już w następnej turze będę musiał ten dar mądrości rzucić. Nagrywamy to.
Wyzwanie.
Ja się zastanawiam, czy go tradować. I jaki to ma sens.
Tak sobie myślę.
Traduję go. To ma tylko jeden sens, a mianowicie Panna Argentu, który szarżą mi zabija tego 2-3 i potem wymienia się wilkiem i zaczyna się robić problem, bo tracę prowadzenia. A to jest takie bezpieczniejsze zagranie. Ostrze do tracenia, nie najgorzej, no ale nie mamy żadnego dropu. Z Giermek Argentu wolałbym szczerze jakąś trójkę, dokładnie Ogra Mięśniaka jako moją jedyną trójkę, którą w tym momencie mógłbym zagrać.
Dominuje światło.
Bo to ostrze natchnienia. Niby spoko wyposażenie, broń, ale łzy są często grane.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
No muszę biegusa zagrać. I do przodu. Nie ma sensu atakować tą 3-2. Bo jeszcze by się pojawił jakiś wachlarz i miałbym problem. Cold Blood? Tylko po co? Ewi? O, Ewi. O Boże. Takie to. Ogólnie cała ta arena taka. Niby podłapałem synergię, a tutaj lipa. No to rycerz srebrnej dłoni. Tak? Tak, rycerz srebrnej dłoni wchodzi na stół wraz z giermkiem 2 na 2. No i znowu mi coś zacina.
Nasze miasto, frajerze. No właśnie, spadaj.
No i problem jest taki, że ja nie mam żadnego remowalu.
Skoro nalegasz.
No to dygoczące harlaki wydają się być spoko. Na taki stół. Pozwalają mi co prawda co najmniej dwie kreatury stradować, a potem dopiero się rozbiją. No i się zobaczy. Obskurna wieprzmama. Mhm. No to myślę, że tutaj będzie spoko ten żywiołak. I zamrożenie tej wieprzmamy. A w sumie mogłem na niego zagrać ten dar mądrości. Za 6 many 6-6. No i dalej jest złe tłumaczenie. Już ponad tydzień temu chyba wyszedł update, a tutaj się nic właściwie nie dzieje. Tutaj myślę, że równość pójdzie plus widmowy rycerz. Pozwala mi to rozbić tego. Wytradować te ciężkie kreatury. Więc równość się wydaje być spoko. To tu, to tu. Widmowy. I koniec tury. Powinienem zagrać ten dar mądrości, to był misplay na tego 2-6.
Schowaj się za mnie.
Srebrna Luna nie zginęła, póki my żyjemy.
I traduję te. No.
Moja twarz!
Za Kel'Thuzada!
Gram to.
Porwij mnie do tańca!
To się wydaje być spoko i to. Tutaj wbiję tą boską tarczę. Trochę mi te hapsy uciekły i bałem się o to, czy tutaj dam radę no, przeżyć.
Patrz na mój plecny skarb!
Murloc Knight jest spoko. Zagram na tą jednostkę Dar Królów. Nie Dar Królów, tylko do Dar Mądrości. Ach.
Oddali.
Dobra. Wygrana. Dwa winy. Powiem szczerze, tą talią będę po prostu walczył o 3 winy, bo no nie siadły te synergie mimo wszystko. Dwa szybkie szmugle, które nie dostałem. Chyba na start ani razu. Działo okrętowe, szpicel z posępnego zaułku. To może zostać działo i szpicel, a Kodo i Herlaki out.
Prosisz się o lanie.
Będę walczyć z honorem.
Może odkryję z tej karty coś na trzecią turę. Arcymag żywiołak mrozu. Zombiaka ani razu nie dostałem na start. Świetnie. Dobra, no to koń, działo okrętowe. Nie było sensu grać tego szpicla, 1 HP nic by nie stradował. A, Frostbolt. Okej, wymiana 1 za 1. No to gramy szpicla. No, szmuglerka. Ogrzy Haratacz jest beznadziejną kartą, gdyby ktoś się zastanawiał. Przez tą umiejętność swoją.
Przepraszam, ale palisz się.
Okej, Mediva. No, zagramy szmuglerka. Żywiołak mrozu. Wolałbym szczerze na widmowego rycerza, to by był najlepszy drop. No tutaj mamy zagranie z tą pandą. Czyli odkrywamy kolejną kartę.
Napij się ze mną.
Nie było sensu, no nie miałem co nawet atakować.
Kibera Vuldaman zdaje się być spoko.
Próbka towaru.
Ale zaatakuję go. On coina nie ma raczej. Nic mnie nie powinno zaboleć. No tajemny intelekt jest spoko. No i jest dopingowanie, ten trade.
Spadam stąd! Skończymy się naboje.
No to gramy widmowego rycerza. Fajna kreatura teraz. No tylko szkoda, że nie mam jak zabić tego 2-1. Ogólnie beznadziejna karta, ale...
Słabe cwaniaki dobre do wizgania.
O Boże, ja to będę musiał nawet zamrozić, to jest najgorsze. No. Bo ona mi tutaj może za duży problem sprawić. Fireball. Okej. I baśniowy smok. <laughs> Myślę, że tą kreaturę póki co sobie wyłączymy z gry.
Tego się spodziewasz?
I to stradujemy. 2 HP nie jest tak łatwo zadać magowi z ręki. Na pewno nie w stronnika, którego nie może pingować.
Chcesz to? Ja to mam.
Nie, po prostu nie rozumiem. W tym momencie ja najprawdopodobniej wygrywam tą grę. Bo to danie mi dwóch kart jest OP. Zagramy to. O, i ten golem wydaje się być lepszy. Bo od pinga nie pada, więc musi dodatkowo coś zużyć.
I ty to nazywasz bronią?
No, buf. Takie sobie.
To sobie zagram tego żółciopłetwa. Aha, polimorf, mikstura polimorfii. To zagram na to.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Hero Power i koniec.
Czekam na rozkaz.
Wypij tę moc.
Dodaj losową miksturę do twojej ręki. Też nie wydaje się najgorszą kartą. I to jest mikstura polimorfii, to już wiemy, bo to jest jedyna mikstura z sekretem. No tutaj tamulka będzie.
Porwij mnie do tańca.
I Strażnik Królów.
Sprawiedliwość.
I do przodu. Póki co nie wygląda to najgorzej. Flame Strike?
Jestem Lafar, arcyarcheolog.
No cóż, ten brudny szczur mu najprawdopodobniej przegrał grę.
Dołącz lub zgiń!
Co prawda
Mnie tam jedno. Zajumam to sobie, dobra?
każdy by wolał wyciągnąć to value jednak tej karty.
Zemsta. Tak!
Tak, zagramy. Tak wytradujemy. Tak. Uroczyste czuwanie. No i mamy tygrysa. Zastanawiam się między Shielded Minibotem a Hero Power. Ale w sumie mogę zagrać wszystko. No i do przodu. No nie, teraz Flame Strike strasznie mnie pokara.
Prosto od Kozakusa!
Ale bez Hero Power nie jest tak mocny.
Może dać ci ognia.
No, ogniomistrz. Nie najgorzej. Znowu kurierka.
Prosto od Kozakusa!
Biegu sobie tylko zagram Hero Power.
Broń w gotowości. Osłony
Nie, zagram tak. Wytraduję mu to wszystko. Koniec tury. Nie chcę grać tych kart. To strasznie dużo dobrał i strasznie sobie rękę rozszerzył tymi kartami.
Tego się spodziewasz?
Cymak. Okej.
Kiedyś będę taka jak ty.
Murloc Knight jest świetny. Tylko zastanawiam się, czy tutaj nie wcisnąć po prostu równości. No, ta równość się nie wydaje wcale najgorsza.
Do walki!
Trade tego. Murloc, Hero Power i resztę w twarz. Nie było sensu tradeować tego stronnika 3-1. No ale cały czas Flame Strike robi mega value. Dobra, udało się. No to jeszcze jedną sobie polecimy. Na szczęście te trzy wygrane już są. I co, czyżby znowu Jagłowcu miało się skończyć na 6? 5? To byłby spoko wynik. Na tym lejcie miałem dość duży problem z tą grą.
Uther kontra Anduin.
To rozdanie zostaje tutaj. Na tym lejcie miałem duży problem z grą, dlatego że
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Będę walczyć z honorem.
no. No właśnie. Wyciągał dwie karty z jednej. 4, 3, 3, 4, 4, 3, 5, 5. No mega, mega value. Nie ma co tutaj mówić. No tutaj działo. Ten okr mięśniach też. Pozwala każdą czwórkę obecnie stradować. O ile trafi oczywiście.
No i co tam pani kapłanie? Standardowo wkręcę śrubkę. Poza tym da się tą fajerwerkę odpalić, ale trwa to strasznie długo.
Co dopiero garniak!
O, ten najemnik jest... O. Nie najlepszą kartą zdecydowanie. Nie czymś, co chcę zobaczyć. Następnej nie wiem, czy nie będę zmuszony do Murloka. Ale wszystko zależy od tego, co on zagra. Boxer.
Ale ci przywalę.
Aha. Aha, no dobra.
Chcesz coś wysadzić?
I Hero Power. Nawet nie wyszedł ten najgorzej ten szalony bombiarz. Gdyby trafił, no to na pewno by tutaj Murloc Knight wszedł. To jest raczej kreatura, którą trzeba zabić. Przeciwnik musi trochę potencjału na to
Porwij mnie do tańca.
ładować. I co, drugi raz w twarz? A jak? Okej. Mamy jeden trade. No muszę to zagrać, to i to. To wytradować. Niestety najprawdopodobniej nie będę mógł grać Hero Power do tego Murloka, żeby go wykorzystać, bo Arcymaga mam na ręku. Nie mam innych kart. Miałem szybkie early i wytraciłem karty, dlatego teraz by się na przykład przywódczyni kultu przydała. Uroczyste czuwanie.
Muszę to rozważyć.
Albo dar mądrości, no. Dar mądrości też wydaje się być spoko.
Wypij tę moc. Haha, spoko!
To wytradujemy.
Załatwione!
Tym lecimy do przodu. Strasznie mi się równa ręka teraz układa. I nie mam kiedy użyć tego Hero Power. A z chęcią, gdybym miał jakąś piątkę tutaj, zdecydowanie chciałbym z tego Murloc Knighta wyciągnąć value. No!
Co jak co, ale ten Murloc zrobił value.
Do walki!
Bo rzucenie Entomba na Murloka, który nic nie zrobił w tej grze przez turę, przez dwie tury w sumie, jest mega wyborem.
Rąk nie gubi!
Efekty uboczne?
Nie bój nic.
Nie bój nic.
Szpicla zagramy, tutaj oczywiście.
Zbiry, tutaj!
Aldor mi się nie przytał, da płatny zaułka nie bardzo. Ten Orli Róg może tutaj wcisnę. To jest jednak broń.
Za sprawiedliwość.
Tak, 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 tak. I Damulka heal na zombiaka. Następnie odkrywamy kartę ze złodzieja. I w sumie nie wiem za bardzo co wybrać. No plus jest taki, że Light Bomba mnie nie boli tutaj. Bo Light Bomba mi nic nie zabija.
Efekty uboczne? Nie bój nic.
Znowu. Dar mądrości też jest spoko. Ale tego Rafama sobie weźmiemy.
Arcyarcheolog. Ani mru mru.
Za sprawiedliwość.
Tak zagram.
Macie tu wszystko! Do walki!
Jaki to był stronnik? Aha, 3-4. Teoretycznie mogłem tego szpicla oddać i nie obijać tego. To było chyba lepsze. On sobie też zniszczył.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
Och. Wystraszyłem. Bo jakby mi arcyzłodzieja zabrał, tak. Tak gra by się obróciła o 160 stopni.
Przepyszny sok z żuka!
O, to jest Lethal w sumie. Nie o czym ja myślę.
Macie tu wszystko!
Myślałem, jak tutaj dalej tradować, a nie było sensu, bo to jest Lethal, jakiś zatrzymany jestem. No dobra, to by było na tyle. Mamy 4 winy. Te ostatnie gierki nie wychodziły najgorzej, no ale to jest talia, w której jak ma się start, no to jest co robić. Ale boli cały czas to, że zombiaka nie dostaje na rękę startową. Dobra, no to tyle. Dzięki za oglądnięcie i na razie widzimy się w następnym odcinku z Arenki.